Halo, halo, witajcie z tej strony Leh i jak widzicie, to nie jest clickbait ten tytuł i ta miniaturka. Jeszcze tak na szybko informacja, dosyć ograniczony dostęp mieliśmy do tej nowej mapki, także ciężko mi było pokazać każdą miejscówkę dokładnie. E, dlatego pokażę wam tutaj właśnie latając samolotem mniej więcej jak się prezentuje mapka. E, no i taką jedną gierkę na Battle Royale'u, co prawda miałem <clears throat> randomowy skład, nie miałem z nimi żadnej komunikacji i graliśmy na zespoły, które powiedzmy, wiecie, miały, siedziały gdzieś tam na TeamSpeaku i miały już tam powiedzmy cały skład w czwórkę grali, więc no ciężko było cokolwiek tam więcej ugrać, ale zobaczycie jak się prezentuje taka gierka. No i co tu można dużo powiedzieć, no Kar z Vanguarda, no na razie to bez szału, tak mi się wydaje, że to jak, nie będzie lepszy od Swissa albo od Kara starego, ale za to karabiny z Vanguarda są dosyć mocne, praktycznie nie odbijają niektóre, no i to raczej będą w mecie, raczej na pewno będą w mecie, także no już nie przedłużam. Miłego oglądania, łapki w górę mile widziane, subskrypcje również, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, gdzie na pewno będę testował wszystkie nowe bronie i podawał, z czym warto grać, także widzimy się w kolejnych odcinkach, a teraz miłego oglądania, cześć, cześć. Mam dostęp już do nowej mapki, e, tak jak właśnie inni streamerzy, youtuberzy, którzy zostali wybrani, no i dzięki temu mogę wam pokazać dokładnie, jak cała mapka wygląda, jakie są pojazdy, e, no i tutaj zobaczcie, dwieście F P S ów jest na start, no na razie jest mało osób, może to też dlatego. E, dopóki lobby się nie zapełni, możemy sobie na spokojnie e, zwiedzić całą mapkę, zobaczyć jak to wygląda. E, no i co, zacznijmy sobie jakoś tutaj od północy, pokażę wam jakie są dokładnie właśnie pojazdy dostępne w grze, jak ta mapka się prezentuje. No jak widzicie, jest dużo drzew, taka dżungla, ale też są zwykłe miejscówki. Wszystko jest dosyć takie przejrzyste z tego co zauważyłem. Śmiga dobrze gierka płynnie, także na razie to wszystko wygląda dobrze, ale mówię, no to, to jest dopiero mój pierwszy kontakt z gierką, drugie lądowanie takie. E, także sobie wylądujemy tutaj na pierwszej miejscówce Arsenal, widzimy, że tutaj jakieś hangary. Na początku zrobimy po prostu sobie taki objazd po mapce, zobaczymy jak to się prezentuje. No ale model jazdy jest bardzo fajny. Naprawdę przyjemnie się tym jeździ. O, tu mamy od razu kolejny jakiś pojazd, możemy sobie przeskoczyć. Taką ciężaróweczkę mamy. Można wskoczyć sobie na pakę. Można się oprzeć, cyk. I fajnie strzelać z paki. Teraz tutaj macie kolejny pojazd, zobaczcie jak ładnie, jeden przy drugim dosłownie. I tutaj już mamy działeczko takie przeciwlotnicze. Można, no to nie, to trzeba wejść tak chyba. Tak i później można zmienić miejsce sobie. I cyk, wpakować się tutaj i upaść do samolotów, jak będą latać. Powiem wam tak, samolotami się dosyć ciężko lata. E, tutaj gdzieś jest nawet resp jeden, więc może zaraz przeskoczymy. Dosyć ciężko się lata samolotami, wam powiem, bo no nie wiem, mi zawsze się ciężko latało na klawiaturze i na, na myszce. Na padzie jest to o wiele bardziej wygodne według mnie, żeby latać takim samolotem. Podejdźmy sobie na doki, kolejna miejscóweczka. Tu są, widzicie, są też działka przeciwlotnicze, więc no... O, jest samolot, ktoś, czekajcie, wrócimy. Wrócimy po samolot szybko. Mamy myśliwiec dostępny. Pyk.
Ja mam też dosyć małego sensa i dosyć ciężko, ciężko mi się lata na małym sensie, ale widzimy, jakiś jest inny samolot, spróbujemy zestrzelić. Hamulec jest spacją, ok. Celowanie, prawem jest przybliżeniem. Dobra, spróbujemy zestrzelić ten samolot, gdzie tu leciał. W ogóle mamy też oznaczonych przeciwników, zobaczcie. Koleś sobie biega i latając samolotem mamy oznaczonego przeciwnika, który biega nawet na mapie, żeby łatwiej było zauważyć. Ale mówię, no, nie jest to proste. Nie jest to proste latanie yy, na myszce i klawiaturze, nie? I kolejne samoloty. Trochę tego jest w sumie. Zobaczcie, ile tego jest na lotnisku. Kurde. No, także tu mamy lotnisko. W sumie mógłbym zrobić taki przelot i pokazać wam wszystkie miejscówki. Tu mamy lotnisko. Polecimy sobie Power Plant, tutaj jest kolejna miejscówka. Tu jest miasto, które możemy zobaczyć i podziwiać. O, tak się prezentuje. Kolejna miejscówka. Chyba to jest takie największe miasteczko, którego takiej, takiej, drugiej takiej miejscówki raczej nie ma. Tu jeszcze jeden budynek jest jakiś. A kto tam był na tych rysunkach? Tam zawodnicy byli. Kolejna miejscówka, jakaś mniejsza. Jakiś większy budynek. No a dalej tu mamy dżunglę standardowo. Pełno drzew. Małe chatki. Tu jakaś plaża w ogóle. Na dokach. Bardzo ładnie. No jest trochę tych miejscowych takich ciekawych. Jest troszkę tego, to nie jest tak, że jest sama dżungla, także możemy polecieć sobie teraz na najwyższą miejscówkę na mapie. Na pik. O, tutaj się strzelają, widzimy. Tak to się prezentuje, także to jest szczyt. Ale też kolejna miejscóweczka. Ważne, że to jest, yy, pomimo, że jest powiedzmy tyle tego, tych drzew i tego wszystkiego, ale jest to w miarę takie przejrzyste. Nie będzie aż takiego kampienia, że ktoś wam się skitra w jakichś krzakach i nie będzie go widać. Jeszcze na lagun polecimy, tam nie byliśmy. I ruiny zobaczymy. Kolejna miejscóweczka. Jest jeszcze jakaś wioska. No, czyli kolejne takie domki. O, samoloty są. Lecę atakować.
Dość zabawy. Szykujcie się. Czeka na nas Warzone.
Dobra, lecimy. Lecimy, let's go. Nowa ekipa, nowe możliwości. I zobaczymy, co z tego będzie.
Battle Royale. Do waszej pozycji zbliża się chmura gazu.
Dobra, trzeba wybrać jakiś spocik, kurde, żeby się nie wyłożyć na start.
Radzę przebierać nogami. Zbliża się zrzut kasy.
Jakimś...
Nadszedł dzień wypłaty.
Może...
Weźmiecie to? Weźmiecie to?
Dobra, polećmy tam, gdzie zaznaczył. Może nie będzie młynu. Miasto zobaczymy chociaż.
Oznaczam strefę zrzutu! Punkt nawigacyjny, przyjąłem.
Muszę zobaczyć, jak ten kontrakt w ogóle działa.
Tu jest nasza strefa lądowania! Przygotować się!
Okej. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym. Tu jest jakiś zrzut w ogóle zasobów.
Zapoluj na wrogów, zanim oni zapolują na ciebie.
Dobra, on bierze tamto.
Mamy cel zlecenia. Zajmijcie się.
Aha, to kontrakt bierzemy od razu, okej. No dobra. Będziemy dojeżdżać, widzę. Aggression będzie od razu, od początku. Nie wiem, z czym tutaj grać. I to jest troszkę problem.
Jest nasz punkt zborny.
Dobra, zielona.
Nadlatuje chmura gazu.
Uuu. Teraz na B S P będę miał. Kupię selfa i tak chyba. Kurde, tak mi się wydaje. Do góry wyjdziemy.
Weźcie to!
Skrzynia z zapasami czeka.
O, M jeden może być.
Wrogi B S P aktywny.
Spalili B S P, teraz my spalimy też. Kurde, dobra, biorę B S P. Odpalę.
Oznaczam nasz cel.
S P. No, dobrze się zaczyna.
Liczam na strzelca!
Potrzebny zwiad sektora!
B S P zaczyna przelot.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Kurde, mam takie bronie, że mi tak wolno biegnę, że to jest hit.
Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Ten gdzieś tu pikuje z okna. Ale to odbija, łopanie.
B S P wraca, żeby uzupełnić paliwo.
Ten kontrakt jest sam i ucieka na górkę, kurde, by można go dojechać. Hmm.
Wasz sojusznik za chwilę wróci do walki.
Dobra, wygrał gułag, to najważniejsze.
Chyba nie chcą się zaprzyjaźnić.
Jakieś M P czterdzieści by się przydało. No, pięć lata.
Widzę strzelca!
Twój sojusznik trafił do gułagu. Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki. Czas na wykonanie kontraktu. Cel wyznaczony.
Dobra.
Widzę ich.
<clears throat> Ukończony jest jeden. Też z tego ja szybko zabiłem. Zostawię sobie to. I tutaj to damy na drugi.
Wasz sojusznik dostał baty.
Trzeba ziomka zrzucić.
Już do was nie dołączy.
Dobra, weźmy kolejny kontrakt. Mm. Gdzieś na dachu. Gdzie to jest, kurde? O, tutaj.
Oznaczono cel zlecenia. Zróbcie porządek.
Nie, go zrzucam, a nie.
Wrogi B S P aktywny.
Musimy zrzucić ziomeczka, panowie. A właśnie na sklepik.
Jest nasz punkt zboru. Mam tu wroga!
Ci przeciwnicy są, no. Mówię, no ciężko jest czas.
Cel zlecenia przyjęty.
Ciężko bez ekipy.
Wspaniale.
Jak się gra na jakieś inne ekipy, no to nie jest takie hop siup. No, dobra, tego nie biorę.
Dobra, niech go zrzucą.
Wróg pojawił się w okolicy.
Jest nasz punkt wolny.
Dobra.
Strzelca. Oznaczam wroga.
Okej. Zaraz zrzut z gry powinien być.
Chyba nie chcą się zaprzyjaźnić. Mam tu wroga!
Do nowej bezpiecznej strefy zbliża się chmura gazu.
Ale gówno, ta broń. Czemu nie mogę wyjść przez to okno?
Nadciąga zrzut uzbrojenia. Twój sojusznik trafił do gułagu. Jeśli tam przetrwa, to wróci do walki.
Dobra. Ale to jest ciężka broń. Ktoś samolotem mnie atakuje, to jest hit.
Wróg mnie widzi!
Nasi.
Twój sojusznik przegrał walkę. Właśnie wraca do walki.
Dobra. Kurde, nie mam ammo w ogóle. Trzeba iść po loadout jeszcze. Ziomka zrzucić.
Stacja zaopatrzeniowa zlokalizowana.
Pójdę najpierw po loadout, bo te bronie mam takie średnie.
Zbliża się do was chmura gazu.
Nie wiem, jak tam się dostać w ogóle na dach tego budynku. Gorzej, jak nie można się dostać. Mamy po loadoucie. Fantastycznie. Chyba się nie można tam dostać. <clears throat> To fajny drop. Dobra, pójdę go zrzucić.
Tutaj macie współrzędne.
Kurde, co z tym dropem, nie wiem.
Tam jest punkt medyczny.
Mam nadzieję, że oni kupią loadout na sklepiku. Na tyle ogarnam giereczkę.
Stacja zaopatrzeniowa zlokalizowana.
Jest nasz punkt zborny.
Tam się chyba nie da dostać, no.
Jest nasz punkt zborny.
Ten tu kombinuje, ale...
Ruszam na strzelca!
No nic nie da, no kurde. Niech oni idą na sklepik, samolot jakiś leci. Fantastyczny. No bo tu nie ma drabinki, nie ma.
Zaopatrzeniowa zlokalizowana. Nie na muszce!
Zbliża się chmura gazu, nowa bezpieczna strefa oznaczona. Gorąca strefa sojusznika.
Ktoś potrzebuje.
Nie wiem, czy oni kupili, czy nie.
Zbliża się zrzut uzbrojenia.
Oznaczam wroga.
<clears throat> Hmm. To samolot mnie tak szybko zabił? Klikniesz mnie?
To jeszcze nie koniec!
A i tak mnie samolot spruł? Niesamowite, jak to szybko zabija w takim razie.
Sojuszniczy B S P nad nami.
O.
Dopaść wroga!
Tam by można dojechać gości.
Wyznaczam punkt zborny.
Na bogato, trzy B S P odpalił, nice.
Potwierdzam cel.
O to jest. Tam mamy gości, dojazd, dojazd, panowie. <clears throat>
Oznaczam nasz cel.
Wrogi B S P aktywny.
Jestem na pomarańczowym marku, dobra. W ogóle mam jakieś przyciski jeszcze zrobione, że nie mogę nawet sprintować. Normalnie. Dobra.
Idę z tobą.
Pomarańczowy marku są.
Oznaczam nasz cel. Jest nasz punkt zborny.
Wrogi B S P aktywny.
Może oni odpalili teraz? O!
Zbliża się gaz, oznaczamy nową bezpieczną strefę. Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy. Nadciąga zrzut kasy. Przejąć i zabezpieczyć ładunek.
Mam kontakt!
Nie wiem, skąd on bił tutaj.
Weźcie to! Oznaczam nasz cel.
Wrogi B S P aktywny.
Oznaczyłem dobrą lokalizację.
Kurde, tutaj gdzieś są goście się... O! Dobra, się podnoszę. O nie, nalot. A dobra, zdążyłem się podnieść. Żeby mnie podniósł niebieski.
Później podziękujesz.
Ach, kurde, nie! Dobra, jeszcze gułag mam. Szybko muszę się podać, żeby do głowy trafić. Ach. Dobra.
Jeśli tu wygrasz, wrócisz do służby na froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec.
Nie wiem.
Już czas! Pokaż, co potrafisz. Wyglądasz jak wracasz do bazy.
Mm. No mu podpowiadał, miał gościa w gułagu, kurde, to wiedział co i jak.
Twoja drużyna może cię wykupić z niewoli, o ile ją na to stać.
Ten walczy ze strefą. Ten już padł w strefie. Ma G G. Ten chyba też zginie. Chyba że zabierze to. Ma maskę jeszcze. Robisz to, gościu, robisz to. Depnij mu, kurde, tylko nie wpadnij gdzieś mostem, mostem. Dobrze. <clears throat>
Oznaczam punkt medyczny.
O, tą kasę jakby wziął,
Mam na oku pakiet wsparcia.
to będzie miał na kilku. A najpierw woli zrzucić siomka, dobra. Kogo wybierze? Ja mam cztery fragi, bierz tego, co ma najwięcej fragów. Dobra, G G. A, G G to jest. Ale ósme miejsce, no i dobry wynik.
Uczcie się na błędach, a wrócicie silniejsi.
O.
Ja poprowadzę.
Zobaczymy, kto wygra. Już mało teamów zostało, to możemy do końca zobaczyć giereczkę. Szkoda, kurde, że tam mi się nie udało skitrać. Przy tej strefie.
Kiedyś skończy im się amunicja.
Ajajajajaj. Tylko jakoś Tyson T V przy życiu. Top siedem. A, jakbym tam jakoś inaczej zagrał. Szkoda, było blisko. Ale to nic. Zobaczymy, jak dograłem giereczkę. Przy lotnisku się kończy. Oj, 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 oj. Szybko znaleźć jakąś... Ma jakiś ten? Sklepik ma, dobra. Może zrzucić ziomków jeszcze.
Oznaczam zaopatrzenie.
Alright. Powinien być event i że wracają wszyscy jeszcze. Bym sobie pograł troszkę. No zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, co to będzie. Może ziomków zrzucić teraz. Tylko sklepiki, no ma troszkę daleko. Znaczy jeszcze samolotem będzie latał w takiej strefie. Dwa samoloty. No ładnie. O! O, to też ciekawy jest zestaw. Z tym podświetlaniem jeszcze. No, będzie mógł zwrócić dwóch, nawet trzech zaraz. Chyba tego podjadą tu. A zobaczcie, przez te namioty, to jest hit po prostu. Ten zestawik, co on ma. To jest ta sama broń, co ja mam, tylko że ma e, to podświetlanie jeszcze. I inny celownik. To jest... O.
Oznaczam punkt medyczny.
O, o, o. Czemu teraz nie podświetliło?
Wywołuję ostatni komunikat.
A, bo masz tego. Zimną krew.
Strzelają do mnie!
Zimną krew ma.
A ten nie ma. O, coś nie przebija chyba. Za dwoma ściankami był. No, słyszę jakieś tupanie tu blisko. Już mała strefa się robi. Tam ma sklepik, gdzie można zrzucić teammateów. O, to za długo trochę. Za długo to wszystko trwa. No to jest, kurde, dobry zestaw, nie? No w sumie na tej mapie jest dużo takich e, jakieś budki, namioty, gdzie, które można właśnie tak skanować. Więc gdzie można wykorzystać ten atut. On to samo gra. No, ktoś młota jego bieg. Taka mała strefa już. czternaście osób jeszcze przy życiu. Tu strefy nie ma, kurde, będzie musiał wejść. Może tu po kamieniach da radę? Chyba nie. Chociaż... O, tu jeszcze się udało, ale teraz ma. Ale będzie full auto teraz. Ale daje. Jeszcze na górze masz, na górze gości, na górze, na namiocie. Na namiocie, na namiocie. To jest, kurde, przegięcie, nie? O. O, to też. Na blisko bez szans ten zawodnik, ale na daleko, jak tam miał i skanował, to... O, to jest ten team, który nas zabił. To jest ten team, który nas zabił. Wszyscy grają z tą bronią praktycznie. Tym automatem. Automat. Ale tu dymy są na blisko. Nic. O, i ten bar też jest często grany. Ten automat i bar to naprawdę często grają ludzie z tym.
Oznaczam wroga!
O, i te duale też widziałem, że właśnie z tych duali na blisko to... No i oni wygrali, no czyli drugie miejsce byśmy mieli prawdopodobnie, gdyby nas nie zabili. Te. U, nie widziałem tego. Ciężarówka przyjeżdża. Tak o. Taki bajer.
O, jeszcze jest cutscenka na koniec, jak wjeżdżają na ten. Nice. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na leh T V. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!